Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj stosunkowo krótki odcinek, taki bardziej bym powiedział, no ciekawostkowy, ponieważ ktoś kiedyś mi powiedział, żebym nagrał film o tym, czy rzeczywiście Giants Software zatrudnia rolników, czy też czy Giants rzeczywiście zna się na rolnictwie. No więc taki odcinek postanowiłem zrobić, no i on właśnie powstaje. Słuchajcie, teraz jeszcze jedna sprawa, bo założyłem grupę na Discordzie, no to jest już w sumie druga grupa, bo tą pierwszą no niestety zniszczył niejaki DK, który był adminem na poprzedniej grupie i szkoda, że mu zaufałem, bo teraz jednak zaufani ludzie są u mnie adminami i technikami, więc zapraszam na tą grupę. Oczywiście jak na nią wbijecie, to musicie, jak tutaj widzicie na tym załączonym filmiku, pod regulaminem wcisnąć właśnie taki ptaszek zielony, no i wtedy będziecie mieli dostępne wszystkie kanały. To jest po prostu info dla tych, którzy by nie wiedzieli, więc ja już nie przedłużam, zapraszam Was na Discordową grupę, czasem tam jestem, można pogadać i tak dalej. Ja już nie przedłużam i zaczynamy, przechodzimy do odcinka. Dobra, słuchajcie, jak to się zaczęło z tym farmingiem? Giants Software powstało w 2004 roku, a pierwszy Farming Simulator został wydany w 2008. No początkowo to był pomysł przyjaciela założycieli tej firmy. To on do nich przyszedł z koncepcją gry. Ten człowiek był dość mocno związany z rolnictwem i szukał gry, która pozwalałaby pojeździć tymi wszystkimi rolniczymi maszynami. Nie znalazł żadnej, więc przyszedł do firmy, bo wiedział, że nasz autorski Giants Engine pozwoliłby coś takiego zrealizować. Czyli już na wstępie wiemy, że założyciele Giants Software mieli już jakiegoś zaprzyjaźnionego rolnika, bo wiemy, że Giants nie zaczynał od farminga, tylko Giants zaczynał od takich gier jak Symulator Demolki, Ski Region Simulator i tak dalej. Początkowo były to bardzo małe tytuły, no nie miały jakiegoś znaczenia na rynku globalnym gier. A nie oszukujmy się, w 2004 roku, czy 2005 czy 2006 rządziły takie gry jak CS 1.6 czy też GTA San Andreas lub też Need for Speed Most Wanted 2005. Kierownictwo rozważyło pomysł i uznało, że skoro jeden człowiek jest tak zapalony do tematu, co pewnie na świecie jest takich więcej, tak zaczęła się praca nad pierwszym Farming Simulatorem. Gra okazała się sukcesem, nasz zespół znacząco urósł, gra trafiła do nowych krajów i na nowe platformy. I możemy zauważyć, że Giants w sumie przypadkowo odniósł sukces poprzez farminga. Teraz najważniejsze, czy pomysłodawca zaczął pracować z Giantsem? Nie. Pomysłodawca po prostu chciał, żeby ktoś zrobił <clears throat> grę, która właśnie będzie pozwalała nad tym rolnictwem, na pracowaniu na roli, oczywiście na komputerze. Teraz tak, tutaj gość, który udzielał wywiadu, <clears throat> oczywiście dziennikarz, spytał się, czy wasz zespół ma doświadczenia w pracach na roli, bo to jest istotna rzecz do tytułu tego odcinka.
Tak, niektórzy z nas wychowali się na farmie, kilka osób ma też ze sobą doświadczenia zawodowe. W ciągu tych lat zatrudniliśmy też wielu ludzi ze społeczności fanów gry, którzy często mieli ogromną wiedzę o rolnictwie i pasję do tworzenia modów do gry. Ale zauważcie, że dużo ludzi dalej uważa, że farming jest no nierealistyczny. I tutaj głównie liczę na wasze komentarze, co o tym sądzicie, bo skoro Giants zatrudnia rolników i ci rolnicy rzeczywiście znają się na roli, a dużo ludzi jeszcze uważa, że parę rzeczy mogłoby jeszcze zostać w grze dopracowanym, no to piszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, czy to są jacyś rolnicy rzeczywiście, czy to są zatrudniani jacyś pseudorolnicy, czy rzeczywiście jacyś normalni rolnicy. No i jeszcze dwie ostatnie ciekawe rzeczy z tego artykułu to są takie, że co musiałby zrobić fan, który chciałby dołączyć do zatrudnionych w Giants Software? No klasycznie musiałby pewnie złożyć CV, musiałby znać języki, no i po prostu znać się na jakimś tam, nie wiem, grafice czy na czymkolwiek, którym by tam miał robić. Jeszcze jedna rzecz, która w tym właśnie tutaj, w tym opisie była ciekawa, to też tutaj gość, który pytał się przedstawiciela Giantsa, czy planowali przenieść może grę do czasów średniowiecza. Jedynie na co, jaką odpowiedź właśnie udzielił ten pracownik Giantsa, to było to, że było to DLC Classic do Farminga 15 czy też 13. A więc co, ja myślę, że odcinek Wam się podobał, odpowiedziałem Wam na pytanie, no rolników zatrudniają do farminga, ale piszcie głównie komentarze, bo jestem ciekawy Waszego zdania, bo jeżeli zatrudniają rolników, a niektóre w grze rzeczy są niedopracowane, no to nie wiem, jak to wygląda. Ja już nie przedłużam, mówił Nocur, do następnego, cześć, na razie.